Cześć moi mili, witam Was na kanale Axel Games. Ja nazywam się Axel i będę tutaj prowadził streamy, gameplaye i inne takie działalności. Zacznijmy od mojej ulubionej gry, czyli ARK. I tutaj dwa słowa, zanim przejdziemy do samego Arka, do pokazania możliwości, które ARK prezentuje, do zachęcenia Was do spędzenia czasu przy tej grze. Ja mam obecnie ponad 1600 godzin spędzonych i dla doświadczonych tematem powiedzą: o rany, to już Arka przeszedł na lewo i prawo, na wszelkie możliwe sposoby, wszystkie możliwe mapy, pozna wszelkie dinozaury. Otóż nie, dlatego że ja jestem człowiekiem, który lubi granie w tak zwanym trybie low fantasy, czyli wolę poznawać każdą rzecz, wolę do każdego celu dochodzić powoli. Stąd moja gra na prywatnym serwerze, który sam sobie ustawiłem i skreowałem, to jest tak naprawdę gra spowolniona. Mam spowolnione zdobywanie doświadczenia, mam spowolnione inne aspekty. Nie przyspieszam tak jak to na większości serwerów lubionych przez graczy, gdzie w chwilę się dochodzi do najwyższego poziomu i jeździ na najlepszych dinozaurach. Ja, drodzy moi mili, bawię się, testuję, stąd każdego dinozaura znam, ale uwaga, znam na wyspie The Island, czyli tylko pierwszej. Na tej wyspie spędziłem 1600 godzin. Większość z tego czasu spędziłem na właśnie tym prywatnym serwerze, budując bazę i do tej bazy Was serdecznie dzisiaj zapraszam. I stąd właśnie ten początek i ta moja zachęta, abyście poznali Arka, żebyście ulubionym swoim trybem poszli, czy to szybko, czy to powoli, tak jak ja. Natomiast gra jest fantastyczna i daje wiele, wiele możliwości, jest bardzo rozbudowana, jest cały czas kreowana, modyfikowana, jest potężna scena moderska do tego, ale to tematy na inne rzeczy. Ja jestem chętny na wszelkie komentarze, na chętne rozmowy, także piszcie, co o tym sądzicie, piszcie, co byście chcieli, żebym pokazał wam. Być może jakieś poradniki dla początkujących, być może jakieś buildingi budynków, gdyż bawię się architekturą, mieszam style i gatunki. Także piszcie, co chcecie, ja jestem otwarty na propozycje. Cieszę się, że tu jesteście, wiecie, jak działa YouTube, więc bardzo byłoby mi miło, gdybyście dali subskrypcję, gdybyście dali lajka pod filmikiem, gdybyście dali słynny dzwoneczek. Także do zobaczenia w Arku, do zobaczenia podczas przygód. Cześć! A więc zapraszam Was do zwiedzania mojej bazy. Tak naprawdę mojego zamku, bo w takim klimacie będę tutaj utrzymywał. To, co zobaczycie, to nie jest vanilla version, czyli to nie jest podstawowa gra. Mam zainstalowane na tym serwerze ponad 30 modów. I tutaj drobna uwaga, nie stosuję modów ułatwiających grę, poprawiających statystyki, tworzących lepsze przedmioty. Stosuję mody tylko czysto wizualne, przyjemnościowe i takie, które no jakby poprawiają jakość gry, a nie jej skuteczność. To już widać tak naprawdę po koniu, po moim ubiorze, po tym, co widzicie na tym ekranie, więc zapraszam Was do oglądania mojego miejsca gry, na którym większość czasu przy Arku. Tak więc zapraszam. Oprowadzimy Was po tej bazie. Nie będę Was pokazywał wszystkich elementów, tłumaczył wszystkiego, bo to za długo by trwało. Takim przykładem są tutaj pułapki, które są. Baza jest duża, może się zdarzyć, że będzie jakieś elementy doczytywał, czy jak tutaj w przypadku tej bramy tekstura jeszcze jest nie do końca do czytania, widzicie, poprawia się systematycznie. Jest naprawdę tutaj mnóstwo elementów, serwer powoli zaczyna <laughs> mięknąć, jak to się mówi, nie wyrabiać. Mamy główne wejście do bazy, cała otoczona jest murem, widzicie zamek, pałac, który sobie budowałem. Podwójnym murem, zresztą kamiennym. Widzicie wieżę, no, znajduje się balista ochronna. Część elementów robię czysto wizualnie, czysto dla frajdy, tak naprawdę nie ma to znaczenia w samej grze, dlatego że gram w trybie PvE, a więc tak naprawdę zajmuję się tylko dinozaurami. Jak widzicie, teren wokół jest dość wykarczowany, nie ma drzew, nie ma skał, to wszystko jest oczywiście moja zasługa. Z czegoś tą bazę trzeba było zbudować. Tak więc wjeżdżamy mostem zwodzonym, oczywiście zamykamy go za sobą, tak żeby nam się tu nikt nie dostał. Widzicie dwóch strażników, no i główne wejście do zamku. Tutaj konia zostawię i oprowadzę Was oczywiście pieszo po zamku. Jedna wieża obronna, druga wieża obronna w innym stylu wybudowane, ale po kolei. Parter. <clears throat> Na parterze znajduje się pomieszczenie, gdzie założę sobie trzy trofea po bossach najwyższego poziomu. Jak widzicie, są jeszcze puste, dlatego że nie skończyłem fabularnie tej wyspy. Natomiast co jest istotne? Słuchajcie, istotne jest w budowie bazy to, żebyście mieli szybko dostępne te pomieszczenia, które często potrzebujecie. A więc w moim przypadku na parterze są to kuchnia i warsztat i to jest taka właśnie ważna sprawa. Tutaj trzymam rzeczy, które są mniej potrzebne, taki mikromagazyn, beczki, w których wytwarzam piwo, no i część kuchenna, więc wszelkiego tworzenie jedzenia dla siebie, dla dinozaurów, trzymanie wszystkich surowców. To tutaj oczywiście jest uskutecznione, można się tutaj nawet napić. Jest coś, także wszystko, część z lodówkami. No jak widzicie, musi się to wszystko jeszcze doczytać. Wybaczcie, ale naprawdę tych elementów jest tutaj mnóstwo i komputer w tej chwili wszystko doczytuje. O, popatrzcie. Lodówki, wędzarki. No i część zwana warsztatem, czyli tutaj trzymam jeszcze zapasowe zbroje, ale generator prądu, niszczarka, wszelkiego typu pojemniki na różnego typu surowce. Jak widzicie tutaj na półce kryształ, węgiel drzewny, krzemień trzymam w workach, na dole drewno. O, cześć mikroraptor.
Kuźnia, w której oczywiście naprawiam sprzęty, w której przetapiam, jak widzicie, piec cały czas pracuje, wytapia stal tak naprawdę, czy tam metal. Jak zwał, tak zwał, wszelkiego typu pojemniki. Trzymam tutaj zapasowe bronie, zapasowe naboje, pociski, siodła na różne dinozaury. Kolejne skrzynki widzicie tutaj na skórę, na keratynę, chitynę. Moje stoły architekta, w których wytwarzam różne elementy. I to jest tak naprawdę główne pomieszczenie. Tutaj spędzam najwięcej czasu budując, tworząc to wszystko, co dzisiaj zobaczycie. To, co jest mi potrzebne do podróżowania. Tak? Także to jest parter bardzo, bardzo praktyczny. Na pierwszym piętrze mamy już elementy, z których tak naprawdę można korzystać grając w klanie albo czysto dekoracyjnie, tak żeby to tworzyło jakiś klimat, tak jak w moim przypadku. A więc tu do odpoczynku wielka jadalnia, gdzie tak naprawdę klan może sobie usiąść, naradzić się, porozmawiać, zaplanować coś, czy przeczekać jakiś okres, w którym nie chcą wychodzić z bazy. Znajduje się tu balkon. Z balkonu kiedyś był cudowny widok, teraz jest przesłonięty potężnym budynkiem, ale do tego budynku dojdziemy, prowadzę Was po nim. Sala taka wojskowa, w której możemy zaplanować, w którym momencie, gdzie jedziemy tak naprawdę na wyspę. Wyspa w wersji 3D, w wersji 2D, więc można sobie poplanować, jak to wygląda. Włączę na chwilkę dodatkowy kursor. Moja baza znajduje się dokładnie tutaj, dokładnie na rzece, tak jak pokazuję. Jest to osadzona na wodzie częściowo i częściowo na tej małej tutaj wysepce. Bardzo dobre miejsce, ale o tym myślę, że mógłbym nagrać spokojny odcinek, w którym miejscu wybrać jako dobre miejsce dla bazy na tej wyspie, czyli na pierwszej mapie. Tutaj są zbroje dla ozdoby i sala jakby główna zamkowa, czyli sala tronowa. W sali tronowej trzymam trofea, tak naprawdę widzicie tutaj trofea na bossów, trzy miejsca, pomniejsze trofeum jedno. No i element jakby fabularny, element gry, czyli miejsca na 10 artefaktów, bo tyle znajduje się na tej wyspie. 5 z nich, jak widzicie, mam zdobytych. Pięknie tutaj są prezentowane. Oraz skrzynia na wszelkie trofea po potworach, na kolejne artefakty i tak dalej, i tak dalej. Na tym znajduje się również drugie piętro w tym zamku. Na drugim piętrze znajdują się dwie sale. Pierwsza sala to jest taka sala, jak ja to nazywam, sala osobliwości, czyli trzymam tam takie malutkie dinozaury, które są dość rzadkie. Złapałem sobie tutaj złotego dodosa, tak, dla klimatu. Mikroraptor, który mi się bardzo podoba, jeśli chodzi o kolorystykę, bo każdy dinozaur może wyglądać w różnych kolorach i widzicie, no i coś, czego nie uświadczycie normalnie, więc płonący dilofozaur, pospolity dilos, unikat na skalę całej wyspy tak naprawdę. Znajduje się tu taras, z którego można oczywiście sobie obserwować, można tu lądować z latającymi dinozaurami, takimi jak właśnie Argi. No i drugie pomieszczenie, czyli właściwie komnata, moja prywatna komnata, w której mam oczywiście łóżko, czyli funkcjonalność tej gry, w której mam garderobę, w której mogę sobie usiąść, odpocząć też i tak naprawdę mówiąc od strony gry, to taki pokój respawnu, to jest po prostu moja komnata. No i tutaj jest wyjście oczywiście do sali tronowej, która jest pięknie przeszklona, zadaszona, przygotowana pod grę. Jak widzicie, troszeczkę mi to przycina, to powiedziałem, to jest mnóstwo elementów, już gra, serwer nie wyrabia po prostu, cały czas pilnując każdego elementu, który tutaj postawiłem, który tutaj wybudowałem. Dobrze, wyjdźmy na zewnątrz. Tutaj znajduje się tak zwany plac, przedsionek. Tutaj mam dinozaury latające, takie podręczne, które mi służą do wylatywania w różnym celu. Stosuję to czy to pterodony, czy ardzi, argentawisy, ale również i tapedżary. Każdy dinozaur ma swoje zastosowanie, każdy się do czegoś nadaje. To nie jest tak, że zbędny gatunek. No chociaż kilka mógłbym może wymienić, ale to też temat na internet. Po tej stronie znajdują się dinozaury, które mi służą do zbierania różnych surowców, a więc potężny brontozaur, na którym zbieram jagody. I tu jest, moi drodzy mili, mechaniczny, czy tam bioniczny tak naprawdę T-Rex. O co chodzi? No nie będę zdradzał fabuły, ale tak naprawdę kilka gatunków istnieje w wersji bionicznej, między innymi właśnie T-Rexy. One zachowują się dokładnie jak prawdziwe T-Rexy, ale są skreowane z czegoś innego. Można z nich inne surowce pozyskiwać, zabijając je, ale to też inna historia, więc to jest T-Rex, którym poluje na mięso, na inne dinozaury, tak jak potrzebuje pożywienia dla siebie, czy to dla innych moich towarzyszy. Dinozaury, które służą inne do zbierania, bardzo popularne, najlepsze w swoim fachu, można tak powiedzieć. I to ich taki drobny przedsionek, drobny magazyn. Znajduje się tu również tak zwana mikrostajnia, w której trzymam wierzchowce. Są tutaj tekowe parazaury, które są typowymi koniami pociągowymi, czyli potrafią dużo, dużo dźwigu mają, potrafią przynieść ze sobą surowce, czy to inne wierzchowce, które używam do przemieszczania się pomiędzy punktami wyspy, takim jak właśnie wilki czy inne. Znajduje się tu szklarnia, w której oczywiście hoduję warzywa potrzebne po lewej stronie, po prawej stronie hoduję różnego typu jagody do sporządzania posiłków, do przejmowania dinozaurów w pierwszym etapie gry, także to jest fajna, fajna sprawa oraz znajduje się przystań. W przystani jest zacumowany mój okręt, to jest już chyba trzecia wersja tego okrętu. Myślę, że na to też można było nagrać spory poradnik, jak zbudować dobry i praktyczny okręt.
Co taki okręt ma na sobie? Oczywiście kajutę kapitana z tajnym schowkiem, ale tam wam nawet nie pokażę, co tam się znajduje. Generator prądu oczywiście schowany, mikrofunkcjonalności, czyli mała kuchnia, mały warsztat, ale przede wszystkim, co ja uważam za najważniejsze, czyli po prostu z tyłu okrętu na rufie znajduje się pułapka, czyli mam mobilną pułapkę, którą mogę sobie podróżować rzekami, którą mogę podróżować morzem i łapać takie dinozaury, które potrzebuję. Planuję zbudować potężny, duży okręt, który ma wszelkie funkcjonalności, jest jakby mobilną bazą. W pełni tutaj już motorówka przygotowana, więc będzie szybszy i większy, tak mówię, praktyczniejszy jeszcze. Ale to przyszłość. No i co? Został mi tak naprawdę ten największy budynek do omówienia. Jest skonstruowany z metalu, a więc surowca, który jest bardzo wytrzymały, który jest rzadszy na wyspie. I gracze, jeżeli to oglądają jacyś doświadczeni, to wiedzą, ile czasu musiałem spędzić zbierając to wszystko, tym bardziej, że wspomniałem wcześniej, mam ograniczone ustawienia, nie mam nic przyspieszonego, więc mnóstwo godzin spędzonych na zbieraniu, na produkowaniu, na budowaniu tego wszystkiego. Tu tak szybciutkie tylko oprowadzenie, nie będę wam pokazywał każdego, bo budynek ma wiele funkcjonalności. Pierwszą z nich to są małe, drobne piwniczki, gdzie trzymam hodowlę małych dinozaurów, ale też znajdują się tu takie rzeczy jak właśnie pasieka, czyli własna produkcja miodu pod ręką, nie muszę nigdzie chodzić, nie muszę nigdzie latać. Tutaj na parterze znajdują się wybiegi każdego gatunku dinozaurów. Trzymam tutaj po jednym egzemplarzu samicy i samca, po to do rozrodu, po to, żeby sobie tworzyć, generować własne dinozaury. O rozrodzie to ojej, cały duży poradnik byłby, jak dobrze dobierać pary, jak żeby te małe dinozaury, które się rodzą, były jak najsilniejsze, jak najlepsze. Ale tak jak mówię, tu nie będę was tym tematem zanudzał. Po lewej stronie znajdują się dinozaury roślinożerne, po prawej stronie znajdują się dinozaury mięsożerne. Mam tutaj, tak mówię, prawie wszystkie gatunki zgromadzone. Pokażę wam oczywiście gatunek, który pewnie wszystkich ciekawi, czyli tyranozaury. Pospolite T-Rexy tutaj znajdują się. T-Rexy tradycyjne, znajdują się T-Rexy tekowe, znajduje się albinos specjalny, którego sobie schowałem. A więc dość rzadka wersja. Tak jak powiedziałem, dinozaury potrafią być w różnych kolorach. Kolorach takich dla siebie optymalnych, ale czasem podczas jakiegoś eventu potrafią być w dziwnych kolorach, dlatego tu też spotkacie dinozaury w dziwnych kolorach, ale czasem potrafią mieć tak zwany brak koloru, czyli kolor biały i wychodzi z tego albinos, jeżeli jest na wielu strefach biały, to jest czysty albinos, tak tu widzicie tutaj na przykładzie tego Rexa. No i popatrzcie, dach się kończy, dalej jest budynek w budowie, a więc projekt cały czas trwa, ten budynek jest powiększany, surowce są wciąż zbierane, stawiane są nowe elementy, jak widzicie, tutaj świeżo postawiona ściana, jeszcze nie pomalowana, więc z czystego metalu, jak ja to mówię, czy szkła.
I tutaj będzie taka część, która jest stworzona pod dinozaury, tak zwane hybrydy, czyli takie, które zarówno na lądzie sobie radzą, jak i pod wodą, a tam na wodzie będę budował już przystań czy przyczółki dla dinozaurów czysto wodnych w planie, takie jak megalodon, czyli słynny, potężny rekin. Natomiast w tym budynku nie tylko trzymam dinozaury do rozrodu, ale też jest specjalne pomieszczenie do tego przeznaczone, dlatego że to jest istotną sprawą. Trzeba jajka dobrze wygrzać, trzeba jajka dobrze przygotować, tak żeby się tutaj rozwinęły. A więc taka sytuacja, tutaj jest pomieszczenie, w którym dinozaury sobie dorastają. Obecnie tutaj dorasta Haliko, 74,5% wzrostu ma, więc jeszcze troszeczkę będzie już dorosłym Haliko, wtedy wyjdzie stąd i albo będę go używał, albo pójdzie do rozrodu. Już nie pamiętam, czy ten takim mocnym egzemplarzem, czy takim użytecznym. I tutaj małe pomieszczenie, gdzie rzeczywiście wykluwam jajka, jest tutaj inkubator, jest tutaj lodówka i urządzenie do ściągania jajek z całej bazy, a więc czysto rozrodcze, funkcjonalne pomieszczenie. Tak, wkomponowana w budynek pięknie skała, tak, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Mam tutaj coś na pierwszym piętrze, zobaczcie, dwukondygnacyjne. To jest stworzone coś tylko dla przyjemności, to nie ma absolutnie żadnej funkcjonalności w grze, to pokazuje, jakim jestem świrem i jak potrafię bawić się grą, a więc po prostu stworzyłem tutaj, drodzy moi mili, muzeum. W muzeum, gdybym was oprowadził po całym, to będą sale podzielone tematycznie, tak jak tutaj mamy salę na robactwa, pospolicie mówiąc, czyli insektów. I tutaj jest każdy gatunek, który żyje na tej wyspie. Zobaczcie sobie wielkie mrówki, wielkie ważki, pijawki i tak dalej, i tak dalej. Mógłbym was poprowadzić po całym muzeum, pokazać każdy gatunek, ale to by długo trwało. Myślę, że jeżeli będziecie chcieli, napiszcie w komentarzach, to takie oprowadzenie po muzeum na pewno zrobię. Tak jak powiedziałem, skała elegancko wkomponowana. Tutaj kolejny taki element ozdobny, czyli altanka z grillem, gdzie można sobie usiąść spokojnie, przeczekać jakiś okres czasu z pięknym widokiem na dalszą część wyspy, czy dalszą część tak naprawdę świata. Czeka na mnie tutaj mój bojowy Argentavis, który pokaże Wam to wszystko, jak wygląda to z lotu ptaka, więc zlecimy w kierunku słońca. O, zobaczcie, popatrzcie, potężny budynek metalowy. Tu widzicie to muzeum, które ma wiele eksponatów, dwa piętra, tak naprawdę czysta zabawa. Jest ten plac, który Wam pokazywałem, zamek na wodzie zbudowany. Tak, zresztą połowa tej bazy znajduje się na wodzie. Lecimy jeszcze wyżej, tak żeby w jednym zasięgu na jednym ekranie było widać cały ogrom tej budowli, który stworzyłem.
O, zobaczcie, jeszcze mi nie łapie, ale już, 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 tak? Czyli widzicie pułapki na zewnątrz stojące, widzicie zamek z fosą postawiony na wodzie, plac centralny oraz potężny budynek, który, tak jak powiedziałem, jest w trakcie budowy. Tutaj ta część planowana pod hybrydy, no i zatoka, w której, jak widzicie, jest taka dość płytsza niż ocean, tak? Gdzie będę stacjonował sobie swoje dinozaury, swoje stworzenia tak naprawdę. Słuchajcie, wybór miejsca jest ważny, to jak widzicie mam kamieniołom pod ręką, miałem tutaj mnóstwo drzew, jak widzicie, a więc dostęp do surowców, do budowy. Ulokowanie wyspy jest, ulokowanie bazy jest bardzo, bardzo istotne, więc lądując już tak naprawdę w ostatnim punkcie, czyli w miejscu, gdzie przechowuję dinozaury latające, to zachęcam Was tak naprawdę do gry, zachęcam Was do zabawy. Wszystko jedno, czy to na takich ustawieniach jak ja, gdzie się długo sobie analizować, długo dochodzić do elementów, do osiągnięć, do wszystkiego, czy to na szybkich ustawieniach tak gra większość graczy. Zachęcam Was do poznania się z Arkiem, zachęcam Was do spędzania czasu. No i będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie w kontakcie ze mną, jeżeli zostawicie lajki pod filmikami, jeżeli będziecie aktywni na komentarzach. Słuchajcie, tak więc jeszcze raz Wam dziękuję, pozostawiając Was w takim temacie, czy to było fajne, czy nie fajne. Za każdy komentarz będę serdecznie dziękował, za każdego lajka, za każdą subskrypcję z dzwoneczkiem. A więc do zobaczenia w świecie ARK. Cześć!